Dzień dobry we wtorek, a waszą środę. Słuchajcie, dzisiaj jest cudowny dzień, bo ja mam dzisiaj wolne. <laughs> Ja nie pamiętam już takiego dnia, żebym ja miała wolne w środku tygodnia. Ostatni raz to nie byłam w pracy teoretycznie wtedy, kiedy odwoziłam Przemka do Warszawy na lotnisko. Natomiast wtedy, jak wróciłam z Warszawy, to siedziałam do nocy w pracy, żeby odrobić to, że nie było mnie do południa. A dzisiaj po prostu nie pracuję. Podzieliliśmy się z Mateuszem w ten sposób, że pracujemy co drugi dzień. Ja co drugi dzień cały dzień i on co drugi dzień przez cały dzień. I wydaje mi się, że na czas wakacyjny to jest idealne rozwiązanie, no bo na czas niewakacyjny to jest w ogóle nie do zrobienia, ponieważ Mateusz chodzi do szkoły. I jest mi tak cudownie. Słuchajcie, umyłam dwa duże okna dzisiaj. Zmieniłam zasłonki w sypialni i tutaj Was zaskoczę. Wcale nie na te, wiecie, w tym greckim vibe'ie, tylko ja byłam dzisiaj na wyprzedaży w lumpeksie innym i trafiłam jeszcze inne zasłonki. I wzięłabym je tak czy siak, ale nie wieszałabym ich dzisiaj, dlatego że bardzo chciałam tamte, ale okazało się, że tamte są za krótkie. I nie, ja ich nie oddam, ja je wykorzystam, tylko po prostu ręcznie, znaczy sama odłożyłam podkład, dobrze mówię? Odłożyłam podkład, bo podkład był tam bardzo duży i to była akurat taka długość, która była strategiczna. Po odczepieniu tego podkładu okazało się, że jest idealnie i został taki półcentymetrowy ten ostateczny taki zakład. Nie wiem, czy rozumiecie, o co mi chodzi. I to da się ładnie podszyć. Tylko żeby, wiecie, powiesić te zasłonki, no to muszę je zanieść do krawcowej. A dzisiaj koniecznie, jako że miałam wolne, no to chciałam zrobić to okno. No a to tak głupio, umyć okno i nie założyć nowych zasłonek. Podarowałam sobie firanki, ja to Wam dzisiaj pokażę, bo już mam powieszone, to wszystko wyprasowane. I podarowałam sobie firankę, bo tak pięknie rozkwitł mi storczyk w sypialni, że nie chcę go zasłaniać żadną firanką. Także pokażę Wam to później, bo jeszcze w tej chwili siedzę sobie na balkonie, mam jeszcze zostało mi według rozpiski 10 minut i <clears throat> zrobiłam sobie taką półgodzinną, nie, 40-minutową przerwę na książkę i moje pół godziny się skończyło, w te 10 minut chcę nagrać do Was ten kawałek vloga, bo ustawiłam sobie dzisiejszy dzień w ramy czasowe, żeby, wiecie, nie było tak, że tak się cieszę z tego wolnego dnia, że nie zrobię w trakcie tego dnia nic, bo przeleci mi on przez palce. I dlatego z zegarkiem, nie z zegarkiem, z kartką i długopisem w ręku zrobiłam sobie taką rozpiskę na dzień dzisiejszy, żeby wykorzystać ten dzień na maksa. Nie w tym sensie, że muszę, wiecie, podkurzać wszystkie meble, poodstawiać od ścian i tam pomyć, tylko wykorzystać go, czyli równie dużo zrobić, co i odpocząć w ten dzień. A jest to do zrobienia. Słuchajcie, skończyłam wczoraj tą książkę.
Drugą szansę, bo jednak wtedy do nocy nie udało mi się w niedzielę jej przeczytać. Zabrakło mi czasu, a wiecie, rano do pracy, więc skończyłam ją wczoraj i siedziałam na balkonie do wieczora, żeby ją skończyć i bardzo serdecznie Wam ją polecam, bo no to jest thriller, aczkolwiek taki psychologiczny bardzo, tylko tak osadzony w życiu. Dlatego się to dużo łatwiej czyta. Można podczas domyślania się tego, jak się skończy ta historia, można zmusić siebie do takich przemyśleń, które potrafią nas w jakiś sposób poruszyć. I to tak, wiecie, konkretnie i z przytupem. Także bardzo serdecznie Wam polecam. Koniec jest zaskakujący. Nie będę zdradzała absolutnie niczego. Powiem Wam tylko, że właśnie koniec jest zaskakujący. Troszkę zgadłam, ale to tylko troszkę, bo koniec był tak głęboki, że aż ciężko było się domyślać. Jeżeli domyślicie się w połowie książki, to znaczy, że jesteście niezłe, bo ja się nie domyśliłam. Byłam no, bliżej niż dalej, ale tak nie do końca. I wzruszający jest bardzo koniec, także bardzo polecam. Nie taki, że się zdołujecie, tylko po prostu wzruszycie. Bardzo fajna książka. A teraz wczoraj zaczęłam w nocy, nie mogłam się powstrzymać i przed samym snem przez chociaż 10 minut czytałam tą książkę. I to jest jedna z tych książek, które kupiłam w Empiku ostatnio. To jest Dziennik Wdzięczności Janice Kaplan. Jak jeden rok pozytywnego myślenia może zmienić Twoje życie. I będę się z Wami dzieliła na bieżąco tą książką, bo uważam, że warto, żeby każdy ją przeczytał. Przynajmniej myślę tak po przeczytaniu chyba 40 stron. Przy czym to nie jest książka pod tytułem Jak pisać dziennik wdzięczności. Wiecie, że ja dziennik wdzięczności piszę, ale to jest zupełnie z innej strony. To nie jest pisane przez nikogo, kto byłby, wiecie, jakimś, jak to powiedzieć, kto nie jest no, kimś, kto zajmuje się rozwojem duchowym, kto uczy tego, jak żyć. Nie, nie, to żaden guru nie jest tutaj autorem. Autorką jest zwykła kobieta, wręcz powiedziałabym osadzona mocno w mediach, bo to jest i kobieta, która prowadzi w pewien sposób, znaczy w pewnym czasie swojego życia prowadziła duży program telewizyjny, dodatkowo jest po prostu pisarką, bo ja się bardzo zdziwiłam tu, Dziennik Wdzięczności, a potem przeczytałam inne tytuły tej autorki, znaczy w sensie tytuły książek tej innych tej autorki i one tak bardzo życiowe są i takie, powiedziałabym, nawet bardzo, bardzo życiowe. I mówię, tutaj nagle takie obyczajowe po prostu. A tutaj mówię, Dziennik Wdzięczności, tak mi się trochę nie zgadzało. A potem okazało się, że to jest zupełnie inne podejście. To jest opowieść kobiety, która po przeczytaniu swoich pamiętników z wieku młodzieńczego, gdzie tam wiecie, jak to każda z nas, ja też tak pisałam, wiecie, każda strona to jest walka z życiem, z przeciwnościami, z ludźmi, Swatum i w ogóle. I ona tak właśnie przeczytała te swoje pamiętniki i doszła do wniosku, że jak na kobietę, która tak daleko zaszła, ma fajnego męża, dwoje zdrowych dzieci, świetny dom w pięknej lokalizacji, to te jej pamiętniki wskazują na coś zupełnie innego, że ona jest po prostu totalną kupą nieszczęścia i że nic jej się w życiu nie udaje. No i właśnie doszła do wniosku, że tak dla odmiany, zamiast pisać takie swoje emocjonalne żale w tym <laughs> pamiętniku, to postara się przez jeden rok pisać dziennik wdzięczności. Nie wiem, czy będzie go pisała dalej, bo mówię, jestem dopiero na 40 stronie. Ale naprawdę książka zapowiada się świetnie i jest niezwykle inspirująca do tego, żeby zmienić swoje życie na ciekawsze, spokojniejsze i żebyśmy siebie zmienili na ludzi takich, którzy bardziej to swoje życie doceniają. I powiem Wam tylko tutaj, może znajdę taki kawałek tutaj, o, posłuchajcie. Ona tutaj pisze o tym, że powinna większą wdzięczność okazywać swojemu mężowi, który tak naprawdę jest fantastycznym facetem, znaczy to są jej słowa. I pisze tak. Najpierw pomyślałam, że poświęcę kilka następnych wpisów do dziennika małżeństwu, zapisując codziennie wieczorem jeden powód do wdzięczności dla męża. Ale chciałam, by przełożyło się to na naszą relację. Ale jeśli chciałam, by przełożyło się to na naszą relację, musiałam wyrazić swoje podziękowania nie tylko w dzienniku. W sondażu, który przeprowadziłam, a potem przedyskutowałam w programie Today, pytaliśmy mężczyzn o ich małżeństwa i większość, słuchajcie, 77% mężczyzn stwierdziła, że byłaby niezmiernie wdzięczna, gdyby żony okazywały im po prostu miłość i czułość. To biło na głowę wszystko inne, gotowanie obiadów, planowanie wakacji czy zajmowanie się obowiązkami domowymi. I ona sama o sobie pisze, a ja byłam lepsza w pieczeniu kurczaka niż w mówieniu mężowi, że go doceniam. I nie byłam jedyną, gdyż mniej niż połowa kobiet w sondażu regularnie dziękowała mężczyznom. Tam chodzi o to, że 48%. Nie jest powiedziane, że mężczyźni jakoś wyjątkowo są wdzięczni i dziękują swoim kobietom na każdym kroku, aczkolwiek mówimy tutaj o niej i o jej podejściu. Słuchajcie, naprawdę zapowiada się świetna książka i bardzo się cieszę, że ją kupiłam, bo to jest jedna z tych książek, do których się wraca, a nie tylko, że wiecie, przeczytacie, odstawicie na półkę albo sprzedacie dalej. Dobra, ja idę wyjść z psem, ponieważ Gaba nadal noga dead. Znaczy jest już dużo lepiej, ale no nie chcę też, żeby ją pies na spacerze pociągnął i żeby tą kostkę, wiecie, rozciągnął. Wracam i idę robić pyszny obiad dla siebie, Gaby i Mateusza, bo Mateusz, wiecie, cały dzień chłopak pracuje, niech ma coś od swojej szefowej, prawda? W postaci ciepłego obiadu. Będę robiła dzisiaj makaron w sosie grzybowym, w winie i z parmezanem. Także pokażę Wam, co tam wymodziłam na ten obiadek. Co żresz?
Zobaczcie, jak wszystko porosło. Po tych deszczach, które były i które, no nie wiem, czy znowu nie będą, bo <laughs> chmury się nazbierały. Ale popatrzcie, jak cudownie to wszystko porosło. Ja nie wiem, co to jest, ale to jest tak niezwykle <laughs> urocze, i tego nie było na początku wiosny, więc ta, nie wiem, to jest jakaś kwitnąca trawa chyba. Znaczy, bo, no nie mam pojęcia, tutaj nie będę tutaj się wymądrzała, bo nie mam pojęcia, co to jest, ale to jest piękne. I pokażę Wam coś, co rosło u mnie w przedszkolu, jak byłam dzieckiem i co wtedy już jako dzieciaka małego zachwycało mnie niesamowicie. Mówię o tych tutaj dzwoneczkach takich beżowych. Nie wiem, co to jest, ale to jest po prostu obłędne. I to jest takie delikatniutkie. I wiecie co, jestem wdzięczna za to, że tutaj jest ten kawałek łąki, bo on jest naprawdę całkiem spory. Tutaj, wiecie, aparat to tak zawęża tą perspektywę. A to jest całkiem spore. Zobaczcie zresztą, jaki tu jest burz i gąszcz. <laughs> To jest taka nasza codzienna droga. Wcześniej, jak Wam ją pokazywałam, wielokrotnie zresztą, to chyba nigdy nie pokazywałam jej tak dokładnie w środku lata, kiedy to wszystko jest tak dokładnie zarośnięte. No zobaczcie, ile tu jest warstw tego wszystkiego. No, także mówię, jestem strasznie wdzięczna za to, że nikt tego nie kosi, że jeszcze nikt sobie nie wymyślił, żeby tutaj coś wybudować. Być może to jest przewidziane jako taki pas zieleni oddzielający dwupasmówkę, która o tam jest, widzicie, że samochody przejeżdżają, od domów, które są tutaj właśnie za tymi drzewami. I dlatego pewnie nic tutaj nie budują, no bo kto chciałby się wybudować przy samej dwupasmówce, prawda, Larson? Nikt by nie chciał. No, w każdym razie, a to w ogóle wygląda, jakby to z ogrodu było, nie wiem, co to jest, ale to jest superowe. No i mówię, po raz czwarty chyba powtarzam, że jestem bardzo wdzięczna. Poczekajcie, ja się odwrócę może. Nagrywam Samsungiem, także będzie wiewał obraz. W każdym razie jestem wdzięczna za to, że nikt nie kosi tej łąki, bo są tutaj takie gatunki roślin, których już nigdzie na osiedlu nie zobaczycie, bo to może rosnąć dopiero wtedy, jak przez dłuższy czas nie kosicie, nie? Ma szansę się to wszystko odnowić. I tutaj jest po prostu taki cudny busz, który ja kocham. I wchodzę tutaj zarówno rano, jak jest woda po kolana, bo tu jest taka rosa i niby nie padało, a jest wszystko mokre, jak to poranna rosa czyni zawsze. I wchodzę tutaj i wieczorem, to czego nie chcę się nikomu przyznać, bo by mnie tutaj rodzina pomordowała. Tutaj <laughs> wielokrotnie w tych drzewach śpią bezdomni w ogóle. Czy nie wiem, czy bezdomni, czy tacy, co wiecie, potrunkowali za bardzo i nie chciało im się dojść do domu. Tutaj, o, zobaczcie, tutaj gdzie Lara stoi. Tutaj śpią bardzo grzeczni bezdomni, którzy wieszają sobie, nie wiem, czy to widzicie, bo trzymam tak dziwnie telefon, ale oni tutaj wieszają sobie reklamówkę i co kilka dni ta reklamówka jest wypełniona po brzegi puszkami i oni ją wynoszą.
Naprawdę. I wieszają następną reklamówkę i znowu ją zapełniają. Także można się czasami zdziwić. Kiedyś jak pierwszy raz wpadłam na rozłożonych ludzi pod drzewem, to słuchajcie, mało zawału nie dostałam. Od tego czasu już wiem, że rano należy przechadzać się ciszej wokół drzew, żeby nie budzić tych, <laughs> co między drzewami śpią. No. Takie życie. Idę robić obiad. <clears throat> Szybki look na nowe zasłonki. Zasłonko firanki właściwie, bo one są jasne i dość prześwitujące. Ale wiecie, nie widać was, nie? <laughs> Sąsiedzi nie widzą. A światło wpada. I to tak fajnie, słuchajcie, jak latem jest dużo światła w pomieszczeniu, nie ma się co tak zakrywać. Chociaż no nie powiem, tamte dżunglowate zasłonki też są bardzo fajne. A to jest taki wzór i to jest 100% bawełna, gruba, porządna, bardzo dobrze się uprały i w miarę się wyprasowały. Wiecie, listka to ja z tego nie zrobię, bo mi się nie chce stać w upał przy żelazku, nie wiadomo jak długo, ale są naprawdę świetne jakościowo. Bardzo fajne, naprawdę bardzo fajne. No to mają takie wiszące kluczyki, które też już są w sumie taką ozdobą, jakby coś wisiało na tych zasłonkach. One mają możliwość powieszenia na tunelu, ale ja w sumie nie chcę, bo zobaczcie, one są tak akurat, nie? Że idealnie mieszczą się za łóżkiem i już mi światełko rano, słoneczko nie będzie w oczy zaglądać, bo te dżunglowate to są gdzieś o, tak dotąd. I jak rano, już o 4 nad ranem w czerwcu światło świeci, nie? A tutaj tak już będzie rozproszone, bo nie będzie poniżej zasłonki świecić. I tak to właśnie wygląda. A jakbym założyła na, jako wiecie, wykorzystałabym tunel i wsunęłabym na karnisz, to po prostu byłyby krótsze i niepotrzebnie. Także ja jestem zachwycona, bardzo mi się podobają. Ja zawsze chciałam mieć takie zasłonki i wielokrotnie je w lumpie znajdowałam, tylko zwykle jedną sztukę, a tutaj są dwie. No i radość moja jest ogromna. Uszyte, nie wiem co to jest za marka, one tu mają jakąś markę. A czekajcie, sama jestem ciekawa. Princess. Princess, o, proszę Państwa, Princess. No to jak dla księżniczki, nie? No i tak to się prezentuje. Znaczy tak się one prezentują. I zobaczcie tego pięknego. Kurde, tu zawsze jest pod światło. No nagrywanie przy oknie. Jak tak chciałabym stanąć pod takim kątem, żebyście zobaczyły, jaki piękny jest. O, może w ten sposób. Powiem Wam tak, że on 2 lata nie kwitł. I już trudno się zresztą dziwić, bo zobaczcie, był bardzo chory bidulinek. Ja go leczyłam po swojemu, jak umiałam. I najbardziej co mu pomogło, <laughs> słuchajcie, to bokashi, przykro mi bardzo, ale bokashi, po tym jak zaczęłam go podlewać nawozem właśnie bokashi, zobaczcie, ostatnie dwa liście już są idealne i kolejny wychodzi też, a te wyglądają, jakby raka miały, coś okropnego. I po tym bokashi, dziewczęta, Co prawda to jest jedna gałązka, ale z tej jednej gałązki idą trzy odnóżki. Jedna, cztery nawet. Druga, trzecia i ta zasadnicza, na której są pąki. Także rewelacja. Polecam bokashi. A tego?
Kocham takie obiady. Bardzo szybki, sycący, nieduża ilość zaspokaja pełen apetyt, czyli mamy tutaj pełnoziarnisty biomakaron z Kauflandu, sos grzybowy z grzybów zbieranych przez teścia w kujawskich lasach, w sosie śmietanowym z dużą ilością czosnku, masełka i grana padano na wierzch. Tu jest, no i kawałek kurczaka z wczoraj, no bo niby nie pasuje, ale został, więc trzeba było go tutaj dołożyć. I słuchajcie, to jest orgia.
Wymyśliłam sobie takie testowe nagrywanie w 4K. Nigdy tego nie robię. Zawsze nagrywam w Ultra HD. Natomiast teraz doszłam do wniosku, że jak jest możliwość nagrywania w 4K, to zobaczę, jak to wygląda, bo wcale nie wiem. Może mi się to w ogóle nie spodoba, może moje zmarszczki będą 20 razy większe niż w Ultra HD. No nie wiem, zobaczymy. Ale tak sobie, wiecie, piorę rzeczy do pracy. Rzeczy, których jeszcze nie wystawiłam i tak sobie pomyślałam, że Wam pokażę trzy rzeczy. Jakie piękne, piękniusie dzisiaj kupiłam. Ja generalnie wszystkie rzeczy nie piorę, natomiast białe piorę zawsze, bo uważam, że no biel musi być biała. No chyba że to są rzeczy z metkami, no to wiadomo, że nie piorę. Zobaczcie, taka sukienka, ona jest z marki Tu, z serii Woman. Rozmiar 42, ten cudowny haft, 100% bawełna, przepiękna, czysta biel. Raz, że czysta biel, dwa, że to jest stan nieskazitelny po prostu. Jezus, to jest takie przyjemne takie rzeczy wystawiać. Jest obłędnie cudowne. To jest jedna rzecz, którą chciałam Wam pokazać. Druga jeszcze się suszy sukienka na balkonie. A zaraz pójdziemy sobie na balkon, obejrzymy ją, bo nie chcę jej tutaj ciągnąć, bo jeszcze z niej woda kapie. I zobaczcie, nie wiem, czy wiecie, to są buty wzorowane na butach jakiegoś projektanta. Nie wiem, czy to nie jest Bottega Veneta właśnie, tak mi się wydaje. Sorki. Są to buty z marki Marks & Spencer i jest to skóra naturalna, czy skóra po prostu. I one są, wiecie, z tych takich puchatych, nie? Takich pikowanych, nie dość, że są poprzeszywane w pikowania, to ona jeszcze od spodu, spójrzcie, ma taką gąbkę, czy... Kościa ci wpadła, no proszę! Są właśnie jeszcze od spodu takim materiałem, jak gdyby gąbeczką wypełnione. I to jest po prostu takie piękne, no może ze dwa razy ktoś miał na sobie.
Piękna ta pikowana skóra, nie wiem jak Wam oddaje kolor aparat, ale to jest taki karmelowy brąz jasny, przepiękny. A to się nie mogłam powstrzymać i kupiłam sobie. Też już wyprany, będę mogła dzisiaj śmigać wieczorem. Czy ja Wam już zdradzałam tajemnicę, że mam obsesję na punkcie szlafroków i biorę wszystkie jak leci? Nie wszystkie ze mną zostają, ale biorę jak leci. Jak są oczywiście w moim guście i jak są wystarczająco krótkie, bo mój mąż zawsze powtarza, że on rano chce widzieć moje nogi. A nie chce, żebym się mu zawijała w szlafrok do samych kostek, co w moim przypadku nie jest niczym dziwnym, bo szlafrok normalnej długości dla normalnej osoby to dla mnie jest akurat do kostek i większość szlafroków muszę obcinać. Ale tego na pewno nie będę musiała obcinać, bo to jest typowy, krótki szlafroczek. To jest jakaś chińszczyzna, sądząc po rozmiarze M wszytym tylko. Nie ma tu żadnej, oczywiście made in China, ale wiecie co, miałam go nie wziąć. Ale potem sobie mówię tak, kurde, nie dość, że jest ładny, nie dość, że jest w stanie idealnym, to jeszcze jest odpowiednio krótki, ma pasek, co jest bardzo ważne, bo większość szlafroków to jest w lumpach bez paska. I ma ten taki fajny mój kolor, taki z jednej strony bezpieczny, z drugiej strony moja tonacja kolorystyczna i tu gdzieś pasek mi uciekł. Ale jest, jest, słuchajcie, jest. I to jest taki, wiecie, ten niby welur, nie? To znaczy poliester. Ale <laughs> tak, wiecie, i właśnie dlatego miałam go nie brać, bo mówię, poliester, będzie mi w nim zimno. A potem tak sobie pomyślałam, mówię, kurde, całą zimę nie jedną już przelatałam w takim, wiecie, tym szlafroczku z takim tym miękkim jak kaczuszka, no przecież to jest 100% poliester. Więc mówię sobie, kurde, czy taki poliester, czy inny poliester, dobra, biorę. No powiedzcie, że jest uroczy. Wyjadę w takim szlafroczku. Nie, to jest w sumie bez sensu, żebym go mierzyła na koszulę. Bez sensu zupełnie. Ale no, wyobraźmy sobie, że nie mam koszuli. O. I że nie mam tego wielkiego paska pod spodem. Zachęcam <laughs> sama tak do kupna, że ale nie, nie, ja go nie chcę sprzedawać. Także to jest to. I chodźcie na balkon, pokażę Wam tą przepiękną, ale tamta to jest tak odjazdowa ta sukienka. Powiem Wam tylko, że jest... Zresztą dobra, nic Wam nie powiem. Chodźcie, chodźcie, oglądajcie. Zobaczcie. Nic oczywiście nie widać, bo jest pod światło. Jest to sukienka marki Coast. Rozmiar 10, czyli 38. Gdzie by Cię tu powiesić, kobieto? O, tak widzicie kolor. No to jest taka lekko, leciutko złamana biel. Ona jest przecudna i nigdzie nie mogę jej powiesić. Tu ją powieszę.
Czekajcie. O, spójrzcie. To jest bawełna mieszana z jedwabiem i też wyjątkowy dziw nad dziwy, że też ma pasek, że nigdzie nie zagubił się po drodze w transporcie ani w domu osoby, która ją oddawała. Jest jeszcze mokra, więc tutaj nie mogę Wam pokazać całego kunsztu tej sukienki, bo jest niewyprasowana, ale jest obłędna, zobaczcie. Na acetatowej chyba podszewce, pokaż no się tu podszewka. Acetat albo wiskoza, na pewno nie poliester. Jest obłędna. I nawet ją dzisiaj prałam ręcznie, bo mówię, moja pralka ma takie zdolności, że lubi raz na jakiś czas coś ugryźć. Więc żeby jej nie zniszczyła, to prałam ją właśnie ręcznie. Chociaż ja jedwabie normalnie piorę w pralce, ale mówię sobie, no nie no, kupić takie cudo i w pierwszym praniu, znaczy zanim jeszcze ją wystawię, żeby już ją pralka zjadła, to lepiej nie. Dlatego zobaczcie. No powiedzcie, że jest piękna. To może być sukienka na co dzień, jak ktoś ma taki, wiecie, elegancki styl, ale bardziej tutaj to jest taka sukienka na wesele, na wieczór, na taki koktajl gdzieś letnim wieczorkiem. Piękna jest. No dobra, nie będę Wam już dzisiaj nic więcej pokazywała, bo może sobie zrobimy jeszcze w tym tygodniu taki haul lumpeksowy z siaty, bo ostatni, znaczy nie ostatni tydzień, ten tydzień właśnie, bo dzisiaj jest dopiero wtorek, a ja od wczoraj mam takie łupy, że klękajcie narody. Więc pewnie zrobię Wam haul z siaty, bo to jest strasznie miło pokazywać takie piękne rzeczy. A ja teraz lecę montować ten film, bo bardzo chcę zobaczyć, jak to w 4K wyszło i czy to rzeczywiście jest jakaś różnica, bo może wcale nie ma i to nie ma się co rzucać na żadne 4K. Żelazko by się przydało, bo wiecie, bez żelazka to 4K może być... Dziękuję Wam, kochani, bardzo za dzisiejszy dzień. Dziękuję, że tutaj spędziliście z nami troszkę czasu. Z nami? Chyba nie. Znaczy ze mną i z Larsonem, bo dzisiaj chyba nikt więcej nie występował w filmie. W każdym razie dziękuję Wam pięknie za poświęcony czas. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, jeśli dotąd jeszcze tego nie robicie. I do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się ciepło, buziaczki. Pa, pa.